Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o 7810, o tym, który trafił do nas no, już jakiś czas temu od Pawła na tą tak zwaną poprawkę. Tam robiliśmy skrzynię PowerShift, z tego co kojarzycie w zeszłym roku, gdzieś tam wiosną. Nie do końca ta skrzynia zadowalała Pawła. Przywiózł nam ten ciągnik, mówi: dobra, spróbujmy jeszcze coś popracować nad tą skrzynią. Może będzie lepiej. No i chciałbym Wam dzisiaj o tym opowiedzieć. No i jeszcze tam powiedzmy o dwóch, trzech sprawach. Zaczynamy, go! Ale zanim zaczniemy, oczywiście narzędzie do filtrów, bo to jest podstawa. Pamiętajcie, wymiany oleju i filtrów na czas to będzie ograniczenie awarii, myślę, że o kilkadziesiąt procent. Dobra, lecimy z tematem. Słuchajcie, krótko, żeby się nie rozgadywać. PowerShift 7810, no skrzynie może nie za bardzo lubiane, a szczególnie przez mechaników, dlatego że to są skrzynie dość skomplikowane i dość trudne i kosztowne w naprawie. A taką podstawową jakby trudnością są z jednej strony kosze i układy planetarne. I to jest niestety skomplikowane w tej skrzyni dosyć i jakby no musi być bardzo dokładne, niezużyte i tak dalej, i tak dalej. A drugą trudnością i jakby taką komplikacją są w tej skrzyni elektrozawory. Jest ich w takiej skrzyni, słuchajcie, myślę, że się nie pomylę, ale no nie wiem, koło dychy, <laughs> koło 10 sztuk. No i wiecie co? Chciałbym wam właśnie pokazać coś, ale żeby się, że tak powiem, nie... Gdzie ja tu widziałem, słuchajcie? Tu, dobra, słuchajcie. Takich elektrozaworów jak tutaj w siatce, bardzo podobne do modulacyjnych, takich stosowanych w serii 6000, ale nieco inne, dlatego że tutaj jest ciągnik akurat poniżej numeru seryjnego. Gdyby był powyżej, no można by było niektóre zawory, słuchajcie, zastąpić, taka ciekawostka, właśnie zaworem modulacyjnym. Nie, już nie pamiętam dokładnie numeru, ale teraz wam się wyświetli. No i tu było trochę gorzej, no bo trzeba było te zawory ekstra zamówić, bo tamte modulacyjne mamy na stanie w dużych ilościach, no tych niestety nie mamy, bo tak jak mówię, skrzynia nie jest super popularna. No i tutaj była taka wizja, że próbujemy podmienić przynajmniej te najgorsze elektrozawory i tu taka kolejna ciekawostka, też nie wiedzieliśmy o tym, znaczy nie wiedzieliśmy, dopiero jakby w zeszłym roku jak robiliśmy tą skrzynię, no to pewna wiedza też tam powstała. Tutaj w tej skrzyni jest tak, że na każdym biegu Działa powiedzmy nie jeden zawór, tylko kilka jednocześnie i one się wymieniają sekwencyjnie, te elektrozawory. No i tutaj Paweł, właściciel, nam podpowiedział, na których biegach jest najgorzej. My po tym, że tak powiem, doszliśmy sobie na schemacie działania i schemacie, jakby jest taka tabela, w sumie nawet nie jedna, tylko kilka takich tabeli jest, gdzie no to jest tabela przestawna, gdzie po prostu dany bieg jakby charakteryzuje, które elektrozawory są załączone. No i na tej podstawie Paweł podjął decyzję, znaczy nasz Paweł już, <laughs> mechanik, które elektrozawory podmieniamy, zrobił kalibrację, no i mówi, że jest poprawa. Ja też zrobię sobie jazdę próbną za chwilę, więc tu mi też będę mógł coś powiedzieć o tym, bo jechałem tym ciągnikiem jakby, może teraz nie jechałem, ale jechałem wtedy po remoncie, także no gdzieś tam faktycznie no był może jakiś lekki niedosyt, ale już Paweł wtedy przyjechał, właściciel i powiedzmy odebrał tą robotę. To jakby mieliśmy do zrobienia w tym ciągniku. Dodatkowo zaczęły nam tutaj się przedmuchiwać uszczelki pod korektorem wydechowym. Te już są wymienione, Paweł już to poskładał. No i został nam do zakręcenia korektor ssący. Te trzy uszczelki na trzech otworach, każdy po dwa cylindry zasila. Uszczelki przychodzą właśnie tu, słuchajcie, w tym miejscu. Nowe ma Paweł gdzieś tam położone obok, chyba na szafce. No i to jest jakby dodatkowa rzecz, która w tym ciągniku wypadła. No i niestety, kurczę, no zaczęła nam pluć olejem i cieknąć jeszcze jednocześnie sprężarka powietrza. No i tutaj się okazuje, że właśnie w tym ciągniku nie jest oryginalna instalacja faktycznie, tylko jest instalacja dokładana. I się okazuje, że sprężarka jest firmy Knorr-Bremse. Bardzo mało popularna sprężarka, przynajmniej w John Deere. Wiem, że we Valtrze jest bardziej popularna, może w innych markach, gdzieś tam w transporcie na pewno. No i tutaj kurczę, no <laughs> ja wydałem w ciemno jakby zestawy naprawcze od sprężarki Wabco, o której wspominałem właśnie przy okazji filmu o 5083E. No i niestety, ale ząg jest, bo sprężarka nie ta. Próbowaliśmy tutaj coś poszukać, ale generalnie słuchajcie, no jest to LK1560 sprężarka, taki typ. Sprężarkę samą idzie kupić, oczywiście jest kosmicznie droga w porównaniu do sprężarki Wabco, którą gdzieś tam, no w sumie to sprzedajemy gdzieś tam za 3-3,5 tysiąca. Tutaj by trzeba dać chyba z, nie wiem, z piątkę za tą sprężarkę. No i decyzja Pawła, że tutaj jakby ja też w wyniku tego, że Paweł musiał ten ciągnik do nas przywieźć na powiedzmy dopracowanie tej skrzyni, no to zrobiłem mu po prostu jakby lepszą cenę na tą sprężarkę i tutaj zamontujemy sprężarkę Wabco, która już tutaj, że tak powiem, leży.
Przymierzyliśmy, koło będzie pasować. Przekręcamy te króćce, no i zamontujemy tą sprężarkę. No i ja sobie zrobię jazdę próbną i będziemy chyba mieli ciągnik gotowy. Spróbujemy odpalić maszynę. Zobaczymy, jak odpali. Uwielbiam ten głos. Może być mnie trochę kiepsko słychać, bo mamy wiatr, a odpaliłem też już ciągnik. Ten 7810 na PowerShifcie, który mówiliśmy wam, że no, chcemy tam jeszcze popracować nad działaniem tej skrzyni, nad przełączaniem biegów dokładnie. Zamówiliśmy 3 elektrozawory, dwa z końcówką 4 chyba, jeden z końcówką 5. Tu jest w ogóle taka ciekawostka, jest ciągnik poniżej numeru seryjnego. No i niestety, ale nie można zaimplementować elektrozaworu nowszej generacji, który mógłby być równie dobrze elektrozawór modulacyjny od skrzyni Power Quad. To by dało jakieś oszczędności, ale niestety tutaj nie. No po prostu trzeba było zamówić takie te elektrozawory, nie chcieliśmy tutaj ryzykować. No i spróbuję wam pokazać jazdę próbną, jak teraz się jedzie tym ciągnikiem. Jest poprawa zdecydowana, natomiast no idealnie wiadomo, no nie jest, to nie jest nowa skrzynia, ona ma tam pewnie kilkanaście tysięcy godzin. No ale myślę, że Paweł będzie zadowolony już teraz, będzie lepiej. Tu jeszcze był taki problem z tam czasami z przemrugującą kontrolką od skrzyni, ale tam się okazało, że problem jest w elektryce. Paweł niby to zrobił. No i wyszło nam jeszcze tutaj, słuchajcie, zrobienie uszczelek pod kolektorami i wydechowym i ssącym. Tak wygląda skrzynia PowerShift. 19 biegów do przodu, 7 do tyłu. Skrzynia, no, jeśli chodzi o John Deere 7010 właśnie serię, czy 60 też 10, bo też tam czasami się trafiała ta skrzynia, no powiedzmy, że no mniej udana skrzynia, tak? Generalnie jest dość to drogie w naprawie, gorzej jest z częściami, no i co, słuchajcie, no trzeba się liczyć z tym, że tutaj faktycznie naprawa nie jest wcale taka prosta, do tego dochodzą te elektrozawory, których jest tutaj, kurczę, no kilkanaście w tej skrzyni. No i później, jeżeli jest problem, no to po prostu faktycznie boli to kieszeń. To już tańsza, raczej tańsza w naprawie statystycznie jest ta skrzynia Auto Power, nie? No wiadomo, najwięcej tych ciągników jest na skrzyni Power Quad. Dobra, ja sobie zapiąłem, słuchajcie, ósemkę. Jedziemy. Teraz w miarę zimny jest silnik, skrzynia to już w ogóle. No. Ja już widzę raczej różnicę, mimo że ten olej jest zimny. Paweł też mówił, że oczywiście ciepła, no to też troszeczkę inaczej działa, bo tu jednak wiadomo, no to jest skrzynia bardzo mocno oparta na hydraulice. Nie? Tu każdy jednak bieg to jest po prostu zapięcie jednak konkretnego sprzęgła i kombinacji elektrozaworów. Jednak nie jest to to samo co Power Quad, gdzie jednak zapinamy jeden elektrozawór, jedno sprzęgło i konkretny bieg w skrzyni pośredniej. Dawno, słuchajcie, nie miałem GoPro na głowie. O, tu widać karton <laughs> od sprężarki. Stara w środku. Może gdzieś tam jeszcze coś Paweł z nią zrobi. I jedziemy. Fajnie, w ogóle tu słuchajcie, ten ciągnik ma bardzo, bardzo fajny silnik. Zdrowy ten silnik, naprawdę, kurczę, wam powiem. Głos słyszycie zresztą. Fajnie, fajnie gada. Ja nie będę jakoś, słuchajcie, się wielce rozpędzał. Tą skrzynią, to słuchajcie, też się trzeba nauczyć jeździć, nie? Ja akurat rzadko jeżdżę power shiftem tej generacji. Też trzeba mieć wyczucie, słuchajcie, gdzie zrzucić bieg i tak dalej. Wtedy wiadomo, mniej ta skrzynia musi pracować. Te elektrosprzęgła, te elektrozawory. Ale tak to, słuchajcie, wygląda. Jedzie. No najczęściej tu wiadomo, Paweł używa biegów tam powiedzmy od dziewiątki wzwyż, więc ja też jakby gdzieś tam od tej prędkości, od tego biegu zacząłem jazdę. Nie zaczynałem nawet od niższych. O, trochę dziwnie bez tego rewersu tutaj, słuchajcie.
No, teraz na przykład sobie inaczej zrzuciłem biegi i ciągnik w ogóle nawet nie poczułem zmiany tych biegów, mimo że on je zmienia po kolei, słuchajcie. Znowu nam się, słuchajcie, zapełniło na placu. Dobra, słuchajcie, byłoby wszystko. Paweł jest w drodze, także no niech służy maszyna. Dobra, to wszystko, słuchajcie, trochę nam się znowu plac zapełnił obok RK, 8, chcemy ją na dniach rozebrać, tu jest silnik do remontu. Tutaj obok, słuchajcie, Autopower, o nim będę nagrywał film, ale robimy tu jeszcze kilka rzeczy Wojtkowi i niestety będziemy musieli mu zrobić jeszcze uszczelkę pod głowicą, bo jednak nie tyle co puszcza płyn, ale po prostu jest na zaworach bardzo nieszczelna. A dalej 6520, to nawet go nie widać. Może teraz, no, kawałek maski. Gdzieś tam też na coś tam trafił do nas, już nie pamiętam. Ale tutaj chciałem właśnie dograć z tego Power Shifta. Pewnie jak Paweł przyjedzie, to jeszcze sobie zrobimy jazdę próbną, zagrzejemy go. Paweł mi mniej więcej zda też swoją relację, jakie są różnice. Dobra, trzymajcie się, słuchajcie, i do zobaczenia w kolejnym vlogu.